Ale ja cię nie widzę.
Masz na dziewiątce coś takiego?
No bo ja
Tego?
Nie mam dziewiątki.
jestem...
Tam było D N A, było Regraj.
Ja mam dziewiątki, mam siedem, osiem, osiem, siedem, osiem, siedem, osiem.
Jak dołączyć do ten?
<laughs> Jak mi sprzeda bułę.
Musi się runda skończyć.
Powie mi ktoś, jak dołączyć do kogoś?
<laughs> Deagle Power.
Musi się runda skończyć.
A.
Jak mnie gwałcisz, Skajek?
O ja cię zobaczę, zobaczyłem.
Skajek mnie gwałci.
Ja. Macie to nagrane?
Skajek, kurwa.
Macie to nagrane?
A zrobiłem screena, nie?
Skajek, zejdź ze mnie!
No, tak. Uuu.
Wszystkie są zielone.
Ale to nie jest zła podpowiedź.
No żartujesz.
To nie jest zła podpowiedź, Here.
Proszę tam wejść wszyscy.
Gdzie do domku?
Do tego budynku, tak.
Tam wszyscy się nie zmieszczą.
Tego budynku?
Tak.
A ja już jestem.
Nie.
Jak tu pompa jest?
Jak tu bomba jest?
No,
Tu był przed chwilą.
No wejdźcie!
rozbrajaj ją.
Rozbrajaj.
Skajek, musisz to zbroić.
Wypuść mnie, bo cię zabiję.
Skajek, bo wszyscy umrzemy. Wszyscy umrzemy.
Rozbrajaj to.
Wypuść mnie, bo cię zabiję.
Kajek.
Jaki kolor?
Żółty.
I tak umrzemy.
Niebieski.
Dziękuję.
Aha, spoko.
Panie detektywie.
Pan detektyw.
Co tam?
Jestem panią detektyw.
Co pani wyde... To, pani detektyw, co pani wydetektywisty była tu mi?
Przepraszam. Co?
<laughs>
To to słowo.
Trudne słowo.
Dobra.
Aha.
O, o, o.
Tak, ruszam.
<laughs> Tak go szarpało. Dobrze.
Nie ufam.
Nie ufasz?
Nie.
Nie ufasz? Ale dlaczego go zabiłeś, Bulion?
Nie ma z nami Damiana.
Kogo zabiłem?
Hmm.
Nie.
Coś mi tu śmierdzi. Panie Kamilu, gdzie pan jest?
Proszę sobie nie, nie dmuchać. Tutaj. Panie Skajku, proszę się odwrócić. Proszę popatrzeć mi prosto w oczy i powiedzieć.
Patrzę pan w oczy, ale niech pan, ale niech pan czapkę ściągnie.
I powiedzieć. Przysięgam na moje dwa tysiące subów, że jestem niewinny.
Przysięgam na moje dwa tysiące subów, że jestem niewinny. Może być?
Teraz, panie Bullyon, ten paj, proszę, proszę mi spojrzeć prosto w oczy. Proszę, powie-, proszę powiedzieć. Przysięgam na miłość do Admiro... Da.
<laughs> No to
Co to było?
Przysięgam.
przysięgałeś.
Zakryj go.
Proszę recytować jakiś wiersz ładny.
Gdzie wy jesteście?
Rotę.
Nie rzucił ziemi, skąd nasz ród.
Ale cytować, a nie śpiewać.
Nie umiem cytować.
Dobra, śpiewaj.
A gdzie jest Bullyon?
Wolę śpiewać. Nie rzucił pogrzeć mowy.
Bulionek?
Polski naród, polski ród.
Pięknie, aż się wzruszyłem. Proszę wziąć broń i walczyć za ojczyznę.
Dziękuję.
A gdzie jest reszta?
E, czy moglibyście wszyscy tutaj zejść?
A ja tu jestem. Jestem za tobą, Kamilu.
Utknąłem.
Nie mogę, bo zbieram ten...
Co się stanęło?
Diamenciki.
Nie wiem. Nie mam pojęcia.
Gdzie ty zrobi...
To jest.
Aha,
Error.
Aha, zarąbiście.
spoko.
O, siema.
Bo się wystraszyłem. Gdzie jest reszta?
Nie wiem. Jakoś tak. Nie wiem, co oni. What? Co to za fiole różowe?
Hey, what?
Say what? Gdzieś ty. A ten se poszedł tam gdzieś. Gdzieś ty.
Gdzie jest Kamil?
Nie wiem, gdzieś uciekli. Ej, chłopaki, gdzie jesteście?
Najlepsi gracze na serwerze.
Bomby podkładają. Jaki ham!
Skajek pierwszy raz kogoś porobił.
A, granat.
No do mnie strzelali. Sprawdźcie Kamila.
Innocent. Skajek, nie strzelaj. Skajek, nie mam broni.
Skajek załatwił swojego.
No, dokładnie.
Ja myślę, że to
Skajek.
To było piękne.
deka, bo ja sprawdzam i do mnie strzela.
A ze snajperki?
Mówiłem, Bullyon Woody.
Jak ja, jak ja nie miałem broni, to jak miałem do ciebie strzelać, typie?
Skajek ten się ogarnął.
A, no ja nie sprawdziłem, że ty nie masz broni. O, siema.
E, Ludiut. To podać.
Tu stoimy, a tam bomby podkładają.
Głowę Skaja poproszę.
Tak?
Tak.
Tu, trzymaj, tu, o. O, tu masz.
Dobrze. To głowa Skaja razy jeden.
Kuźwa.
<laughs> Kurde, nie trafiłem.
I niestety był, niestety był innocentem, ale proszę bardzo.
On to nie chce.
<laughs>
Tego mięsa <laughs> śmierdzącego.
Kamil, nie ufam ci.
<laughs> No.
Był traitorem.
Dobra, to ja wiem, że jest deka, bo jestem niewinny.
Co?
No nie wiem jeszcze.
To ja wyjaśnię dekę sam.
Co? Nie, nie. Spróbuj tylko strzelić, to ci oddam.
Co wy robicie?
O kur... To ja wyjaśnię dekę sam.
Co?
Bomba!
Tam wszedłeś?
Terrorist win.
<laughs>
Nie miał defusa.
Nie wiem, gdzie to było.
Dobra, zapraszam do kanału wszystkich. Jestem detektywem.
Tak.
Proszę do mnie, proszę do mnie.
Zaufam ci.
Dobra, schodzimy.
Chodzimy, to chodzimy. Chodźcie.
Proszę podwinąć nogawki.
Dobrze.
Jak ja nie podwinę nogawki, ty.
Jestem hydraulikiem, znam się na tym.
Ja ściągam rajstopki.
Oh yeah.
Zapraszam.
Oj! Co tam strzelacie?
Sorry, misklik.
A,
Dobra, będziemy trenować strzelanie.
Dobra.
Strzelanie?
Strzelani?
Skajek, wstań tam.
wiecie?
Oj, co? Czy, misklik!
Dobra.
Znowu!
To trafi w głowę Skajka, wygrywa.
To D K, D K.
Nie!
Tak jest. <laughs>
Jest C cztery. Na dole?
Też? Ty też jesteś?
Nie, to ty jesteś.
Jak ja jestem detektywem, ty nie?
Nie ufam ci.
Jaki chłop? Nie, ta bomba
Yeah.
Yeah.
tutaj.
Kamil. Znowu twoja dedukcja była genialna.
Co ty zrobiłeś, Kamil? Ja myślałem, że ty jesteś traitorem.
Ja, a ja wykorzystałem sytuację.
Przecież ja byłem pewny. Zacząłeś strzelać do Buliona, myślałem, że jesteś traitorem, stary.
Ja tak do niego z sympatii strzelałem.
<laughs> To nie była sympatia.
Kamil, ty nie umiesz grać w tą gierkę.
Dobra. Dobra, już, już nie będę do nikogo strzelał.
Dobra, zapraszam wszystkich na środek teraz.
Bez przyczyny. Bez przyczyny.
Kamil jest... Kamil... Skajek może trochę podejść. Tego nie strzelacie do tego chłopa.
To nieźle.
Ja się sk-
Szczęśliwego nowego roku! Hello.
Jesteś na odcinku, siema.
Nie jesteś na odcinku się.
No siema.
Aha, się... Oj, cześć, przepraszam.
Będziesz w tagach.
Biegniecie odtąd dotąd.
Bullyon Senpai.
Jazda. Podejrzany.
Organizuję zawody w pływaniu.
Dlaczego ja znowu?
Zapraszam do kanałów tutaj.
Dobra, mam broń.
Okej.
Dobra.
Według was to ja jestem co rundę podejrzany.
Stajecie przy ścianie tutaj. Tu.
No.
A, a czemu tak w ciemnościach?
Tu, tu, tam przy ścianie proszę stawać.
O kurde. I co?
Idę na, sa
Ja tak nie stanę.
B, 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 będziesz, będziesz lał
idę na sam koniec.
O, detektyw musi być daleko.
wężem?
Idę, idę na sam koniec i biegniecie do mnie.
Dobra.
Kto,
Dobra.
Będziesz lał, będziesz...
kto pierwszy dotknie ścianę na samym końcu, ten wygrywa, a kto jest ostatni, to pada.
Tak. Dobra. Dobra.
I trzy, cztery. Ale biegną, ale lecą.
Ej, ktoś mnie bije.
Ktoś mnie bije.
Ej, to nie fair. Niezły bieg.
No!
Pięknie.
To kto wygrał?
No właśnie, ja byłem pierwszy, powinien nikt mnie nie zabić. <laughs>
Tak, ale ktoś Kamil zaczął strzelać chyba z tyłu.
Kamil gra nieczysto.
Ja stwierdziłem, że, ja stwierdziłem, że będę strzelał do każdego, który wyjdzie z tego kanału.
A, spoko.
<laughs> Kurde. Wykorzystał nas.
Ale jak...
Jak patrz, jestem za tobą, mogłem cię dziesięć razy zabić. A nie zrobiłem tego, proszę zaufaj mi.
Yy, zastanowię się. Jeszcze.
To jest deka. Mogę iść pierwszy, jak chcesz.
Yy, bomba.
Bomba, bomba, chodź tutaj.
Super.
Żyjesz? Sky, what the... Jak z tego się nie da strzelać, gówna?
Zajebista jest ta mapka ogólnie.
O, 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 o.
Dotąd.
Bullyon Senpai.
Jazda. Da.
Senpai.